Witam Państwa, Adriana Rudnicka. Bardzo się cieszę, że będę mogła Państwu dzisiaj przedstawić przedsiębiorczynię, którą poznałam na swojej drodze mentoringowej, Izabella Michalczyk.
Witam Państwa serdecznie.
Wszyscy Cię znają jako ekozielarkę, ale nie wszyscy wiedzą, że jesteś wiceprezes Stowarzyszenia Przyjaciół Gminy Chynów, twórcą marków Adaptogeny Polska, kobieta energiczna, pełna pomysłów. Co jeszcze w tej głowie?
No tak, teraz spełniam swoje marzenie. We wrześniu, dwudziestego dziewiątego września organizuję we współpracy tak naprawdę z moim stowarzyszeniem i nie tylko, Bieg Jesiennej Jabłoni. To jest pod Warszawą, w gminie Chynów, ze względu na to, że tam oczywiście powiat grójecki kojarzy się z jabłkiem, więc tematem przewodnim będzie jabłko, ale także będziemy realizować bieg z taką jakby nową dyscypliną canicross. Będziemy biegać z psami.
O, wspaniała inicjatywa. Zresztą nie tylko jedyna, bo nie tak dawno w Chynowie też organizowałaś festiwal muzyki filmowej.
Tak, to, bo to był koncert muzyki filmowej, e, tak, w, w gminie Chynów. E, dlaczego tam i dlaczego akurat...
No właśnie, skąd u takiej młodej dziewczyny w ogóle zainteresowanie lokalną społecznością i, i tu...
Znaczy tu akurat jeżeli chodzi o zainteresowanie, to było takie moje marzenie, bo y, ja mm, jestem połączona, mieszkam już od wielu lat y, w tej gminie i mm, no, nie było, nie, nie odbywały się tam do tej pory takie wydarzenia. Więc a wymarzyło mi się, żeby zrobić, spróbować i sprawdzić, czy, i sprawdzić, czy mm, osoby tam mieszkające będą zainteresowane takimi wydarzeniami. I okazało się, że było naprawdę, było cudownie. Zresztą byłaś.
Tak, byłam, widziałam, wspa- wspaniale, wszyscy zachwyceni, więc ten bieg jesiennej jabłoni na pewno będzie wspaniały. Robisz to z pasji, bo to nie jest twój biznes docelowy i, i ze wspaniałymi przyjaciółmi, tak, którzy cię do tego inspirują.
Tak. Nie. Tak, bo we wszystkich tak naprawdę i w biznesie, i w pracy społecznej, wszędzie liczą się ludzie i ludzie, którzy to chcą robić też sercem dla innych osób. E, Więc i pokazać też chcemy tak naprawdę tym pod, pod, podmiejskim wsią tak naprawdę, że można inaczej, że nie trzeba tego wszystkiego realizować tylko i wyłącznie w mieście, ale też możemy na wsiach realizować takie duże projekty rozwojowe i one otwierają umysły tak naprawdę y, młodzieży, dzieciom, ale i osobom starszym.
No świetnie, czyli to jest y, czas wolny, natomiast no, my poznałyśmy się przy, przy Twoim biznesie.
W, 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 w sklepie Ekozielarki, no i też dzięki Twoim social mediom, które prowadzisz jako Ekozielarka. Powiem, ja byłam pod wrażeniem, że tak młoda osoba już tak myśli szeroko o swoim biznesie. Może powiesz tutaj, skąd te zainteresowania i, i jakie plany dalej?
Bardzo mi miło, bo naprawdę nieskromnie powiem teraz, aczkolwiek na co dzień staram być, staram się być skromna, ponieważ to, to um, czasami nie zwracam uwagi faktycznie na to, jakie ja mam osiągnięcia. I tutaj, jeżeli chodzi o kozielarkę, to nie był, nie była prosta droga, ponieważ zawsze gdzieś tam ja się interesowałam ziołami, naturą, dietetyką, ale uważałam, że jestem, że za mało mam wiedzy na to, żeby w ogóle coś takiego tworzyć. Ale jednak podjęłam decyzję, że chcę spróbować. No i to moja determinacja i ciężka praca pozwoliła mi tak naprawdę na to, że teraz mogę się rozwijać i dalej. I zaczęłam studia, w, jeżeli chodzi o kierunek naturoterapii. Kocham to, jest to moja pasja i jeszcze mi się to nie znudziło. A faktycznie mam coraz więcej osób, których przyciągnęłam do tego naturalnego środowiska, które też chce iść w tym kierunku dalej ze mną.
No właśnie, porozmawiajmy o biznesie teraz, bo na razie jest jeden sklep, tak, który już jesteś przedsiębiorczynią, która nawet zatrudnia osobę, więc rozwijasz się.
Tak.
Pomysły są na, na, na więcej.
Tak, marzy mi się, aby zrobić taką sieć ekozielarki w, w Polsce, ale i nie tylko. Chciałabym też zautomatyzować sklepy zielarskie, ponieważ uważam, że one są no niestety na niskim poziomie, jeżeli chodzi o Polskę, a uważam, że mają naprawdę ogromną wartość, niosą i, i przyszłościowe jest to, to bardzo.
No właśnie, tutaj y, możemy też się zwrócić do widzów i, i do Państwa, bo my w tej chwili myślimy, w jaki sposób sfinansować y, plany Izy. Y, Roz, rozważamy fundusze, ale też y, mile będą widziani inwestorzy, więc, więc tutaj jesteśmy na etapie rozwoju takiego startupu, tak?
Tak, zgadza się. Tak, szczególnie, że tak naprawdę tutaj chodzi nie tylko i wyłącznie o automatyzację i sklepy tylko i wyłącznie stacjonarne, aczkolwiek ta automatyzacja by pomogła klientom w, i, i pracownikom w obsłudze i jednocześnie klientom e, przełamać różne bariery i myślę, że się przekonać do tego. E, Też chciałabym połączyć to z aplikacją, która będzie połączona z tymi wszystkimi sklepami, więc tak, jest to na pewno bardzo przyszłościowe, rozwojowe, szczególnie, że można byłoby to wdrożyć w całej Europie.
No właśnie, ten zainteresowanie zioło, ziołolecznictwem czy naturoterapią to jest w ogóle taki pomysł skalkulowany na biznes, czy, czy też twoja chęć ulepszania świata i, i, i życia w zgodzie z naturą, czy, czy, czy to łączysz razem?
Ja w ogóle wszystko, co robię w życiu, to nie patrzę tylko i wyłącznie pod względem biznesowym i nie liczę najpierw, że o, czy to będzie się opłacało finansowo, czy nie, tylko ja bardziej najpierw trochę się kieruję sercem, więc e, zawsze robię to, co kocham naprawdę i wtedy, kiedy ja wkładam w to bardzo dużo e, siebie, swojej energii, zaangażowania, a zawsze robię wszystko na dwieście procent, e, to się okazuje, że z tego rodzi się sukces.
No taki kolejny pomysł. My też poznałyśmy się przy okazji twojego pomysłu na podróż do Indii, bo Indie to jest w ogóle mój ulubiony kierunek, nie tylko eksportowy, a, a, ale w ogóle jestem zafascynowana i tą kulturą i, i, i chciałabym, żeby jak najwięcej osób Indie poznały i w ten sposób też tutaj, wiedząc, że, że Iza planuje podróż do Indii, zaczęłyśmy rozmawiać.
Tak.
Może powiesz coś o tej, o, o tej twojej inicjatywie.
Tak, teraz z Tapi Gotuję. Jedziemy osiemnasty, dwudziesty dziewiąty, zresztą dwudziesty dziewiąty listopad to są moje urodziny, wracamy w moją rodzinę. osiemnasty listopad, dwudziesty dziewiąty listopad, lecimy do Indii. Tapi Gotuje, jest to, myślę, że część z Was go już zna, to jest Hindus, więc on po prostu będzie się tam czuł jak u siebie. A ja z racji tego, że mam wiedzę na temat ajurwedy, na temat ziół i myślę, że to będzie wspaniałe uzupełnienie. Poza tym Indie dla mnie i ich kultura jest czymś naprawdę bardzo ważnym, ze względu na to, że też od tego zaczęły się moje zainteresowania, jeżeli chodzi o ekozielarkę. I ja, ja po prostu już tak dużo wiedziałam o ajurwedzie, o ich olejach, o ich masażach, o ziołach, że...
Że teraz trzeba to sprawdzić empirycznie na miejscu, u źródła, tak?
Te, dokładnie, tak. Więc ja tam po prostu też będę Wam opowiadała, to będzie też taka podróż właśnie rozwojowa, jeżeli chodzi o zielarstwo. Ja powiem Wam tam, jakie rośliny, dlaczego akurat tam się ich używa i po co. No i teraz też w październiku w ogóle, już przed Indiami, organizuję z terapeutą rozwoju emocjonalnego taki przedłużony weekend na cztery dni, podróż po teatrach i emocjach.
No właśnie i, i, i to y, wspaniale pokazuje, w jaki sposób podróże, podróżowanie i zwiedzanie świata można łączyć z rozwojem duchowym, czy, i, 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 roz, i pomóc rozwijać się.
Tak.
E, no Iza, no przyjemnie się Ciebie słucha i, i myślę, że z niedowierzaniem, że, że w tak młodym wieku tyle pomysłów i tyle osiągnięć. Co Ty byś mogła powiedzieć innym młodym ludziom?
W jaki sposób można spełniać swoje marzenia? Bo ta podróż do Indii to będzie to jedno z Twoich marzeń, które właśnie się spełnia.
To wszystko, wszystko, co realizuję tak naprawdę w życiu pod względem biznesowym, to są moje marzenia. Co ja mogłabym powiedzieć e, młodym osobom, żeby się nigdy nie poddawali? Ja wielokrotnie e, płakałam, realizując swoje marzenia, bo ta podróż zawsze, żeby coś osiągnąć, nigdy nie jest lekka. I e, wydaje mi się, że gdybym ja się poddała, to nie byłabym w tym miejscu, gdzie jestem teraz. A to jest i tak dopiero początek, a e, Ekozielarka jest już, e, będzie w październiku dopiero tak naprawdę trzy lata. Mówię dopiero, bo, bo tak naprawdę to jak na te trzy lata, to udało mi się naprawdę bardzo dużo już zrealizować ze swoich punktów takich, jeżeli chodzi o realizację. Więc na pewno nie poddajcie, nie poddawajcie się, a jednocześnie mm, dobierajcie sobie ludzi w swoim otoczeniu tak, żeby nie podcinali wam skrzydeł, tylko w nie dmuchali. To jest naprawdę bardzo ważne, bo ludzie też odpowiedni będą nas po prostu popychać do...
Do dalszych rzeczy.
Dokładnie.
No świetnie, świetnie. No Iza, też kolejna Twoja inicjatywa, o której tutaj wspomnę, to też spotkania kobiet. No nie tylko kobiet, ale tak się składa, że, że, że głównie, głównie kobiety. My się spotykamy raz w miesiącu, żeby właśnie się inspirować, żeby podpowiadać, co można zrobić dla siebie, dla zdrowia, dla swojej rodziny.
Tak.
I też przy okazji troszeczkę sobie po-, podpowiadamy, jak sobie radzić z biznesem, tak? I
Tak, bo to są w ogóle spotkania z ekozielarką. To akurat zaczęło się od tego, że moja klientka na początku swojej drogi rozwoju powiedziała mi: Pani Izo, jest Pani jedyną osobą, z którą ja mogę porozmawiać na takie tematy duchowe, na takie tematy rozwoju osobistego, bo ja wychodząc z tego takiego środowiska, ja nie mam znajomych, z którymi mogłabym na takie tematy porozmawiać, żeby nie uznali mnie za wariatkę. Ja mówię, dobra, okej, to robimy. Kawa, ale nie w końcu ze mną w pracy, bo ja jestem w pracy, nie mogę czasami Wam poświęcić e, czasu. Zrobimy raz w miesiącu takie spotkanie, zobaczymy, może ktoś przyjdzie. No i okazało się, że oczywiście był to sukces, no bo na pierwsze spotkanie tak, przychodzi coraz więcej, ta grupa się coraz bardziej poszerza i są co to nowe pomysły na to, żebyśmy robili sobie jakieś szkolenia yy, i dzielili się tak naprawdę swoimi, swoją historią.
tak, i przychodzi nas coraz więcej, tak? Właśnie. No właśnie, ty, tyle inicjatyw, y, cały czas się rozwijasz, y, zachowanie balansu między, między pracą a, a życiem, jak, jak ci to wychodzi.
Ja kocham góry, dlatego te Tatry i, i dlatego ten, ten, ta podróż w październiku, jeżeli chodzi o rozwój emocjonalny, ponieważ uważam, że góry przepięknie, przepięknie, też są przepiękne, ale dodatkowo e, wspaniale nas równoważą i ja potrzebuję tam naprawdę weekend, e, spacerów pod, po górach i ja się regeneruję tak, że ja po prostu już mogę cały miesiąc znowu e, pracować jak mróweczka.
Działać, pracować.
Tak, więc ja ogólnie kocham przyrodę, ja już jestem zmęczona, Ja, ja już mieszkałam bardzo długo, ja się urodziłam w Warszawie, ja już nie odpoczywam w Warszawie, ja już muszę wyjechać poza Warszawę, już muszę iść do lasu, iść w góry, lubię, kocham podróże, ale nie bardziej, wolę jechać tam, gdzie jest na faktycznie przyroda, natura.
No, czyli ja widzę, że ty sobie po prostu tak życie zawodowe zorganizowałaś, żeby po prostu realizować swoje pasje.
Tak, dokładnie.
I, i, to, i to jest świetne. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Ja tobie także.
Mam nadzieję, że Państwo zainspirują się tutaj historią Izy, nie tylko młodzi ludzie, ale wszyscy, że, że, że warto rozwijać swoje pasje, spełniać swoje marzenia i aktywnie uczestniczyć w życiu społecznym, bo wtedy też spotykamy ludzi, którzy nam pomagają, prawda?
Tak, zgadza się.
Tak. Dziękuję bardzo. Moim gościem była Izabella Michalczyk, a ja się nazywam Adriana Rudnicka.